No, normalny roboczy dzień w Gironie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Sporo ludzi, jak na godzinę dziesiątą. A my uskuteczniamy tutaj spacer.
Witajcie ponownie w Gironie. Po tym jak poczuliśmy piłkarskie emocje pod Estadi Montilivi, dziś zanurzymy się głębiej w serce tego katalońskiego miasta. Zobaczcie, jak wygląda oficjalny sklep F C Girona. Ale to tylko przystawka. Prawdziwa magia Girony czeka tuż za rogiem. Przygotujcie się na spacer śladami bohaterów serialu Gry o Tron. Czy jesteście gotowi odkryć, które zakątki Girony stały się częścią świata Westeros? Ruszajmy!
Girona żyje swoim klubem F C Girona i w centrum miasta mają taki oto sklep. Tutaj wszyscy w Katalonii żyją futbolem. Chociażby można spojrzeć na górę, na elewację. Są flagi, emblematy, herby klubowe. I idę zobaczyć do środka. Tak wygląda sklep firmowy Girony. czterdzieści, czterdzieści euro. Piłki. Tu ręcznik Girony. Ale taka bluza mi się podoba.
No, znaczy mnie najbardziej to się podobają te trykoty.
Sportowe. M K, ciekawe czy jest mój rozmiar. I L K. Tak wygląda właśnie sklep firmowy Girony. I tak wygląda ten sklep dumy Girony.
Girona to miasto, które ma w sobie coś magicznego. Tę magię dostrzegli twórcy jednego z najpopularniejszych seriali wszechczasów. Jesteśmy w Barri Vell, czyli starym mieście Girony, które w szóstym sezonie Gry o Tron przeobraziło się w słynne Braavos, miasto kanałów i tajemnic. To właśnie tutaj, w labiryncie wąskich uliczek, takich jak Carrer del Bisbe Josep Cartañà, czy wspinając się po kultowych schodach Pujada de Sant Domènec, Aryastark przechodziła swoją niezwykłą transformację. Spacerując tymi ścieżkami, niemal słyszy się kroki Waif i czuje się napięcie pościgu. Przygotujcie się na podróż, która przeniesie was prosto do świata Westeros.
Kolejna piękna, wąska uliczka, przypominająca trochę ulicę Ciasną w Toruniu, ale tylko troszkę przypominająca.
Girona to miasto, gdzie każdy zakamarek ma swoją historię, a schody to prawdziwe bramy do przeszłości, a nawet do świata fantazji. W Grze o Tron odegrały one kluczową rolę, prowadząc nas przez intrygi i dramaty. Najsłynniejsze to oczywiście monumentalne schody prowadzące do katedry w Gironie, ale to nie jedyne. Wąskie kamienne stopnie Pujada de Sant Domènec stały się tłem dla dynamicznych ucieczek Aryi Stark w Braavos.
Kościółek,
Spacerując po nich, czuje się tę samą energię, która towarzyszyła bohaterom serialu. To prawdziwa gratka dla każdego fana.
mury obronne Girony. Piękne, spokojne miejsce.
Czas na kolejne fascynujące odkrycie Girony, jej potężne mury obronne.
Chyba można, jestem przekonany, że można podziwiać stąd widok na Gironę.
Spacerując w cieniu tych średniowiecznych gigantów, niemal czuć oddech historii. Girona jest znana z doskonale zachowanych fortyfikacji, które przez wieki strzegły miasta. To właśnie wzdłuż tych murów, a także spacerując po nich, można naprawdę poczuć dawny puls życia i potęgę tego miejsca.
Akurat w katedrze biją dzwony. Przepiękna wycieczka murami obronnymi miasta.
Te same mury, które teraz podziwiamy, również odegrały swoją rolę w Grze o Tron. Choć nie zawsze w oczywisty sposób, były one tłem dla scen przedstawiających King's Landing, czyli Królewską Przystań.
Co, idziemy do góry, nie?
No.
Spacerując po koronie murów, otoczeni zielenią parku, łatwo sobie wyobrazić strażników pilnujących miasta, czy bohaterów spoglądających z góry na tętniące życiem ulice. Długie spacery po tych fortyfikacjach oferują zapierające dech w piersiach panoramy Girony, ukazując ją z zupełnie innej perspektywy.
Piękny widok na Gironę i na otaczające je góry. Można podziwiać w zasadzie całe miasto tutaj z góry i podziwiać otaczające je góry wkoło. Już zupełnie nie dziwi mnie to, że tak dużo tutaj jest kolarzy górskich, którzy zjeżdżają do Girony, kolarzy szosowych, którzy tutaj trenują w tych pięknych okolicznościach, którzy trenują tutaj w tych pięknych górach, na tych pięknych ścieżkach, na tych pięknych drogach. Idziemy. Idziemy w dół. I podążamy dalej murami obronnymi miasta.
Pero fíjate el tamaño para que solo puedas tirar y que no se te metan, ¿no? ¿Ves que son triángulos?
Spacer murami obronnymi Girony. Odwiedzenie takich baszt obronnych to na pewno must see, jeśli chodzi o, nie, o Gironę, jeśli chodzi o tą miejscowość. Myślę, że koniecznie trzeba tutaj udać się na spacer. A ścieżka murami obronnymi wcale nie jest krótka.
Bo tych murów jest tutaj naprawdę sporo. I co najważniejsze, są one udostępnione za darmo. Całkowicie za darmo dla wszystkich zwiedzających. Podążamy dalej ścieżką murów obronnych ku centrum miasta. Kolejne miejsce, z którego można podziwiać widoki. Girona to też miasto, miasto murali. I zabiorę was na wycieczkę. I zabiorę was na wycieczkę śladami girońskich murali. A to jeden, pierwszy z nich. Ale tych murali w mieście i tych szlaków po muralach w Gironie jest sporo.
Z perspektywy drona widać ją w całej okazałości katedrę Najświętszej Marii Panny, prawdziwą koronę Girony. Bicie dzwonów katedry, która jest siedzibą diecezji Girona i przez wieki wyznaczała rytm życia miasta, zdawało się potęgować wrażenie bycia w sercu Westeros. Ale to nie wszystko, co Girona ma do zaoferowania fanom serialu. Zaledwie kilka kroków od katedry zanurzamy się w labirynt wąskich uliczek Barri Vell, które w serialu przeobraziły się w tętniące życiem Braavos. To właśnie tutaj, w ciasnych zaułkach takich jak Carrer del Bisbe Josep Cartañà, czy wspinając się po schodach Pujada de Sant Domènec z rozrzuconymi pomarańczami, Aryastark trenowała swoje umiejętności przetrwania.
Każdy zakamarek dawnej dzielnicy żydowskiej, czyli Call, posłużył za tło dla jej dramatycznych pościgów. Nawet łaźnie arabskie, banys àrabs, ze swoją unikalną architekturą dodawały klimatu scenom w Braavos, a charakterystyczna dzwonnica Bazyliki Sant Feliu była często widocznym elementem panoram miasta, służąc jako tło dla King's Landing czy Oldtown. Girona to prawdziwy klejnot dla każdego, kto kocha historię, architekturę i fantastyczne światy. Każdy zakamarek tego miasta, od murów obronnych, przez urokliwe place, po subtelne detale łaźni arabskich czy wieże bazyliki Sant Feliu, ożył na ekranie, przenosząc miliony widzów do krainy Westeros. Mam nadzieję, że ten odcinek zainspirował Was do spojrzenia na Gironę z zupełnie nowej perspektywy i odkrycia jej filmowych tajemnic na własną rękę. To miasto, które nieustannie potrafi zaskakiwać i opowiadać swoje niezwykłe historie. I tak kończymy naszą niezwykłą podróż przez Gironę, miasto, które udowodniło, że jest czymś znacznie więcej niż tylko malowniczym przystankiem na mapie Katalonii. Od tętniących życiem uliczek barri Vell, które w mgnieniu oka zmieniały się w pełne intryg Braavos, przez monumentalne schody katedry Najświętszej Marii Panny, będące świadkiem dramatycznego marszu pokutnego, aż po tajemniczy klasztor Sant Pere de Galligants, który zagrał rolę cytadeli w Oldtown.